No, halo, ja już jestem na miejscu, a ty?
Mam problem z dojazdem, daj mi gdzieś od 1 do 2 godzin.
Dobrze, jasne, poczekam. No, gdzie ty jesteś? Minęły już 2 godziny.
No już prawie jestem, daj mi 15 minut.
No dobrze. No, ja ty, gdzie ty już jesteś?
Już naprawdę jestem blisko, jeszcze 20 minut, obiecuję.
No, gdzie ty jesteś?
No sekundka, już dochodzę.
Gdzie ja jestem?